Panie prezesie, niedawno do wyposażenia Wojska Polskiego weszły nowe i chyba bez przesady można powiedzieć najnowocześniejsze śmigłowce A W sto czterdzieści dziewięć. To śmigłowiec wielozadaniowy dla dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej. Co te śmigłowce zmienią w polskim wojsku? Co, jakie zadania żołnierze będą mogli z ich użyciem i dzięki nim wykonywać?
No, odpowiem na to pytanie może w niestandardowy sposób. Dla pana to jest jakaś tam informacja techniczna, natomiast dla mnie to jest informacja emocjonalna, bo to nie minęło dwa tygodnie od momentu, kiedy przekazaliśmy pierwsze dwa śmigłowce. I jak stałem i patrzyłem, jak je przekazywaliśmy kolegom z siódmego Dywizjonu Lotniczego, to sobie przypomniałem, jak dwadzieścia lat temu dokładnie, z małym okładem, pojechaliśmy na pierwszą misję, na pierwszą zmianę do Iraku. Zresztą z dużym wsparciem silnika, Świdnika, żeby się przerzucić w odpowiedni sposób i z odpowiednią prędkością do Kuwejtu, przerzucić śmigłowce i działać. No i działaliśmy na tych śmigłowcach, i na Sokołach, i na śmigłowcach Mi, Mi osiem. I pamiętam, o czym wtedy marzyłem i marzyliśmy wspólnie. Marzyliśmy o śmigłowcu, który będzie miał trochę więcej mocy, więcej przestrzeni. Marzyliśmy o śmigłowcu, który będzie trochę szybszy, ale przede wszystkim marzyliśmy o śmigłowcu, który da nam możliwość razić cele precyzyjnie w różnych scenariuszach, który nie musi, że tak powiem, siać rakietami powierzchniowo, tylko możemy współdziałając z nim z ziemi po pierwsze niszczyć cele precyzyjnie, a po drugie niszczyć też cele twarde, takie trudniejsze, albo jakieś umocnienia, budynki, albo wozy opancerzone. Marzyliśmy też o tym, żeby móc wykorzystać naszą największą przewagę, a nasza największa, największa przewaga polegała na tym, że mogliśmy działać w nocy. Lepiej, dużo lepiej niż nasz przeciwnik. I to były nasze marzenia i ten sprzęt, który wtedy mieliśmy, tych marzeń nie spełniał. Marzyliśmy też o tym, żeby móc sobie pewne rzeczy rozpoznawać z dużej odległości, mieć troszkę więcej sensorów, a jak lecieliśmy na akcję, a na parę akcji leciałem takich, gdzie po radiu podawano, że strzelają z dołu, to marzyliśmy o tym, żeby mieć takie systemy samoobrony, żeby bezpiecznie wylądować. No i to było dwadzieścia lat temu, mija dwadzieścia lat i te marzenia, które mieliśmy, wylądowały W, w, w siódmym delocie w dwudziestej piątej Brygadzie Kawalerii Powietrznej, więc dla mnie to jest taki, taki moment bardzo emocjonalny, bo, bo dostarczyłem jako teraz szef firmy, która, która ten sprzęt dostarcza, taki sprzęt, o jakim wtedy marzyliśmy, który nam te zdolności daje. Właśnie zdolność do tego, żeby w różnych domenach działać, w tej domenie, powiedzmy, powietrzno-lądowej działać w dzień i w nocy, i żeby działać, mogąc konfigurować śmigłowiec do różnych działań, ale nie tylko desantowo-szturmowych, ale też wsparcia z powietrza, żeby to wsparcie było realnie precyzyjne, żebyśmy sobie mogli pokazywać, komunikować się góra-dół, ale też sobie precyzyjnie wskazywać cele i te cele niszczyć, żeby pewne czynności czy działania rozpoznawcze, czy w zakresie walki radioelektronicznej były na poziomie dwudziestego pierwszego wieku i te śmigłowce to dwudziestej piątej Brygadzie dają. I to jest ten, ten, ten wielki dzień <laughs> dla, dla brygady i też osobiście dla mnie.
Mówiliśmy o misjach. Pamiętam, że kiedy właśnie polscy żołnierze brali udział w misjach, mówiło się, że brakuje nam śmigłowców ciężkich, wyspecjalizowanych śmigłowców transportowych. Różne typy brano pod uwagę. Kilka miesięcy temu też pojawiła się koncepcja, że wojska lądowe mają używać A W sto jeden. Jak A W sto jeden mógłby uzupełnić pod względem możliwości A W sto czterdzieści dziewięć? Jak te śmigłowce by ze sobą mogły współdziałać na polu walki, gdyby trafiły do polskich jednostek, do rąk polskich żołnierzy?
Jest taka koncepcja jakby wykorzystująca mm, tą tradycyjną doktrynę dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej, żeby w, w ramach dwudziestej piątej Brygady istniało kilka platform. Z takiego powodu, że dwudziesta piąta Brygada ma być jednostką samodzielną, związkiem taktycznym samodzielnym, czyli takim, który ma swoje organiczne środki przerzutu. Śmigłowiec wielozadaniowy, taki jak A W sto czterdzieści dziewięć, oprócz swoich zadań desantowo-szturmowych jest przede wszystkim takim, takim rodzajem artylerii, które ma brygada na swoim wyposażeniu. Pamiętajmy, że tam nie ma armatohaubic czy, czy jakichś innych pojazdów opancerzonych, natomiast w działaniu, w oderwaniu od, od, od sił, powiedzmy, operacyjnych czy sił głównych, pododdziały dwudziestej piątej Brygady muszą być w stanie wykonywać jakby pełne spektrum zadań. I ten śmigłowiec A W sto czterdzieści dziewięć, czy to w siódmym delocie, czy być może potem w rozciągnięciu tego programu także na pierwszy delot, tym zadaniom może sprostać. W szero-, w szerokiej gamie zadań od jakby wsparcia bezpośredniego do, do transportu, działań desantowo-szturmowych, technik linowych, et cetera.
Natomiast no, są takie zadania, jak wiemy, gdzie potrzebny jest cięższy śmigłowiec, bo potrzeba po prostu zabrać albo więcej żołnierzy, albo więcej sprzętu, albo jakieś pojazdy, na przykład rozpoznawcze, które muszą być w stanie się, że tak powiem, załadować do tych, do tych śmigłowców. Różnie doktrynalnie to różne armie rozwijają w taki sposób, że w dedykowanych skrzydłach transportowych są śmigłowce transportowe. Natomiast do tej pory dwudziesta piąta Brygada, czy w ogóle Wojska Lądowe Polskie, śmigłowce nieco cięższe z tymi zadaniami także transportowymi, nie tylko desantowo-szturmowymi, lokowała też w dwudziestej piątej Brygadzie, czyli no w pierwszym dywizjonie. No i taki jest pomysł na, na sto jeden w Wojskach Lądowych, czyli żeby w dwudziestej piątej Brygadzie w, w pierwszym delocie ten, ten dywizjon był wzmocniony nieco cięższą też platformą.
Śmigłowce to nie wszystko. Trzeba mieć ludzi, którzy będą potrafili nimi latać, którzy będą potrafili je obsługiwać. Jak rozwiązać ten problem?
No, <laughs> myślę, że to nie, to nie jest tylko kwestia naszych śmigłowców, ale jak popatrzymy na plany, które mam nadzieję no, będą kontynuowane i zrealizowane wkrótce, to będziemy mieli kilkaset nowych śmigłowców, które wejdą do służby powiedzmy w następnych, w tej dekadzie i w połowie następnej dekady. To już jakby wiele osób się wypowiadało, tam szacunki są pomiędzy trzystu pięćdziesięciu a pięciuset pięćdziesięciu pilotów, których trzeba wyszkolić. Oprócz tych pilotów oczywiście też służby techniczne, naziemne. No i do tego musimy stworzyć jakąś maszynę <laughs> szkoleniową, system szkoleniowy, który będzie w stanie po pierwsze dostarczyć czy przeszkolić pilotów i, i służby naziemne do tego, żeby przyjąć te śmigłowce, ale potem też jakby utrzymać tą populację kadry w, w trakcie całego, całego życia, całej eksploatacji. I to oznacza, że no, musimy też <laughs> jakby odświeżyć nieco, nieco mówię w cudzysłowie, tą, ten park maszynowy, czy ten, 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 ten park aktywów szkoleniowych, który w tej chwili w armii posiadamy. Mamy po pierwsze mało śmigłowców szkoleniowych, a po drugie mamy je bardzo, bardzo przestarzałe, bo podstawowym śmigłowcem dwusilnikowym do szkolenia jest śmigłowiec Mi dwa, którego oczywiście jako producent tego śmigłowca darzę wielką sympatią, ale mimo wszystko to nie jest <laughs> śmigłowiec na dwudziesty pierwszy wiek do, do szkolenia. Natomiast chciałem zwrócić uwagę, że System szkolenia nie może być oparty tylko o śmigłowce. Jeżeli chcielibyśmy tylko w oparciu rzeczywiście jakby maszyny oprzeć system szkolenia i cały proces szkolenia, to będzie to proces bardzo drogi, będzie to proces już na tą chwilę przestarzały. Więc my myślimy o systemie szkolenia dla wojska w sposób kilkutorowy. Po pierwsze, to musi być system urządzeń treningowych i symulatorów. Firmy śmigłowcowe takie jak Leonardo Helicopters, P Z L Świdnik, to już nie są tylko firmy produkujące e, latające maszyny, to są po części też firmy technologiczne. Więc, więc chcemy zaproponować wojsku szereg urządzeń treningowych, w tym z wykorzystaniem wirtualnej rzeczywistości, do tego, żeby ten proces, że tak powiem, odciążyć <laughs> od tych najbardziej kosztowych elementów, ale też wyskalować odpowiednio, żeby tą olbrzymią populację pilotów i służb naziemnych wyszkolić. I śmigłowiec szkoleniowy, który też oczywiście w ramach tego systemu jako drugi filar proponujemy, jest takim, powiedziałbym nawet dodatkiem, takim już sprawdzeniem tych umiejętności, które można na trenażerach proceduralnych i symulatorach sobie wypracować. Pamiętajmy też, że symulatory pozwalają na szkolenie też pewnych jakby scenariuszy, których się po prostu, zwłaszcza z młodymi pilotami, nie powinno <laughs> czy, czy, czy tak, albo się nie zdarza, albo się nie powinno szkolić na prawdziwej maszynie, bo, bo ryzyko jest zbyt duże.
Albo się w życiu nie zdarzą nigdy.
Oprócz tego chcemy zaproponować pełne zabezpieczenie logistyczne dla, dla skrzydła szkoleniowego, czyli nie tylko dostarczyć bazę urządzeń treningowych, symulatorów, systemu szkolenia i śmigłowca, ale też jakby odciążyć ludzi, którzy się mają zajmować szkoleniem, od tego, żeby się też zajmowali jakby planowaniem technicznym i utrzymaniem, utrzymaniem tych aktywów. Proponujemy wojsku taki system, to się nazywa Performance Based Logistics, czyli jakby oparcie logistyki i zabezpieczenia o pewne wskaźniki zdatności do lotu, czy, czy, czy godzinowe wskaźniki wykorzystania tych urządzeń, a my weźmiemy na siebie zabezpieczenie techniczne. I to jest taki, powiedzmy, pomysł trzyfilarowy, który mamy do tego, żeby, żeby zabezpieczyć nie tylko tą flotę, którą my wprowadzamy, już w ramach kontraktów podpisanych, ale tą, która będzie wprowadzana lub jest wprowadzana w ramach innych kontraktów. No i ten system szkoleniowy musi być systemem kompatybilnym i z tymi platformami, które my proponujemy, z nimi oczywiście jest, bo jest nasz, <laughs> jakby wykonany przez nas i w ramach jednej grupy, natomiast też z tymi innymi nowoczesnymi platformami. To jest, to jest nasza propozycja, to jest ważny element modernizacji floty śmigłowcowej w Siłach Zbrojnych R P.
Czyli teraz czekamy na decyzję nowego ministra obrony narodowej.
No mam nadzieję, no jestem pewien, no to źle chyba powiedziałem, że mam nadzieję, jestem pewien, że jakby z obranego kierunku <laughs> trochę zejścia nie ma. Jesteśmy w takich warunkach jakby geopolitycznych, że nie wyobrażam sobie, biorąc pod uwagę też jaka flota, jaka, jaki przedrostek jest w nazwie większości śmigłowców, które ma w tej chwili nasza, nasza armia, żeby teraz ten proces jakoś zatrzymać, czy odwrócić, czy może spowolnić, albo stwierdzić, że no w sumie to może poczekamy. No tu wydaje się, że, że te nadane kierunki po prostu muszą być realizowane. Wiem, że wojsko chce śmigłowce na wczoraj, więc no wierzę w to, że, że tutaj będzie pewna kontynuacja.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.